Firma działa od ponad dwudziestu pięciu lat już w Polsce. Jesteśmy największym dostawcą materiału genetycznego na świecie. Firma reprezentuje ponad prawie pięćdziesiąt procent potencjału materiału genetycznego ze Stanów Zjednoczonych. To znaczy prawie co drugi buchaj z listy amerykańskiej jest buchajem W W S-u. Jesteśmy znani polskim hodowcom, jesteśmy dumni z tego, że możemy z nimi współpracować i ta przygoda trwa już prawie dwadzieścia pięć lat. Polscy hodowcy to bardzo świadomi hodowcy. Potrafią doskonale wybrać dobre buchaje, mówiąc inaczej, oddzielić ziarno od plewu. Hodowca zdaje sobie sprawę, że potencjał amerykański to przede wszystkim bardzo dobra i tak, i tak bardzo dobra wydajność, a stawiając na długowieczność, na zdrowotność, na dobre nogi i racice oraz wymię, może zagwarantować sobie krowę, która będzie produkowała dużo mleka przez dużą ilość czasu, a tym samym będzie przynosiła dochód na jego farmie. Powiedzmy, dziewięćdziesiąt pięć procent to jest pasja, jeśli chodzi o hodowlę, ale pięć procent to jest biznes. On musi na tym zarobić, a my chcemy mu w tym pomóc. AgroFoto to naprawdę doskonały portal. Myślę, że jeden z lepszych, jak nie najlepszy w kraju. Wiemy, że mogą pochwalić się dzisiaj liczbą dwunastu milionów wejść na, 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 na swoją stronę miesięcznie, co jest ewenement i naprawdę numero uno.